Siostrzyczko, jak trochę odjedziemy, powiedz papie i przeproś go. Zrób to jakoś ładnie. Powiedz, że ja wiem, jaki jestem dla niego okropny, ale że nie mogę inaczej. Powiesz?
Krzysiu!
Krzysztof!
Uważajcie na siebie. Tak zimno. A pan? Napisze pan do mnie?
Napiszę.
Niech pan napisze, bo Krzyś na pewno zapomni. To jest adres mojej przyjaciółki, Szambelanowej Ołowskiej. Mieszka nad samą granicą. Pomoże wam, jak będziecie szli na drugą stronę.
Do widzenia, Mary.
Krzysiu! Krzysiu! Każę zawołać parobków, zwiążę, zamknę.
Cześć, witajcie, z tej strony Dawid z kanału Na Starym Ekranie. Jest mi niezmiernie miło zaprosić Was do obejrzenia kolejnego odcinka na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o kultowym filmie doby P R L u. Popioły to film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, którego reżyserem jest nikt inny jak Andrzej Wajda. Ten monumentalny film to ponad trzy godziny jakże ciekawego widowiska, które jest okraszone licznymi scenami bitewnymi, zawirowaniami miłosnymi, czy po prostu dramatem młodych ludzi, którzy niejednokrotnie zmuszeni są podejmować decyzje nie do pozazdroszczenia. Warto tutaj nadmienić, że Wajda oparł swój scenariusz na jeszcze bardziej okazalszej książce autorstwa Stefana Żeromskiego, która nosiła ten sam tytuł. Ziemie polskie w okresie napoleońskim. Film przedstawia nam historię młodego szlachcica Rafała Olbromskiego, w tej roli Daniel Olbrychski, który poprzez różne perypetie jest uczestnikiem ważnych wydarzeń w tamtym okresie historii Polski, ale i też Europy. Na swojej drodze spotyka on ludzi, którzy z całą pewnością wywierają na nim niebagatelny wpływ, jak książę Jan Gintułt, generał de Wicht, książę Józef Poniatowski czy Krzysiek Cedro, który również odgrywa znaczną rolę w filmie, a jego historia jest równie ważnym wątkiem, co historia samego Rafała. Istotnym motywem filmu są również perypetie miłosne Rafała, który zakochuje się w początku w Helenie, ale darzy również uczuciem siostrę księcia Gintułta, Elżbietę.
Jeśli zdecydujesz się obejrzeć ten film, to gwarantuję Ci, że nie pożałujesz, bo jest to naprawdę widowisko, które zrobiono z olbrzymim rozmachem. Jak już wspomniałem, w filmie ukazane są liczne batalie, takie jak szarża pod Somosierrą, oblężenie Saragossy, bitwa pod Raszynem czy kampania cesarza Napoleona w głąb Rosji. Poza tym film ukazuje nam życie ludzkie w tamtym okresie, pokazując, jak wystawnie żyli bogaci arystokraci z rodów książęcych, czym różniła się od nich szlachta, czy też trudach, z jakimi zmagali się przedstawiciele warstwy chłopskiej. Obsada aktorska w filmie również powoduje, że film ten jawi się jako niezwykle interesujący, bo chyba każdy z nas słyszał o takich aktorach jak Daniel Olbrychski, Pola Raksa czy Władysław Hańcza. Jednym z wielu smaczków, który urzekł szczególnie mnie, są kwestie językowe. Co mam dokładnie na myśli? A to, że w filmie używa się aż pięciu języków, to jest polskiego, francuskiego, niemieckiego, hiszpańskiego i łaciny. Nie przedłużając dłużej, żegnam Was i życzę miłego seansu. Do zobaczenia następnym razem. A, jeszcze jedna kwestia. Jeśli filmik Ci się podobał, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowym materiałem. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i widzimy się już niebawem.